Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem zastanowimy się nad potencjalnym kierunkiem ekspansji naszego państwa, który jest bardziej naturalny od innych i dlaczego ten kierunek, a nie inny. I tutaj już zaraz słyszę głosy, tak, tak, spójrz na kondycję naszego państwa i społeczeństwa, a ty mówisz o ekspansji. No ja się zgadzam, że obecnie kondycja naszego państwa i społeczeństwa jest daleko od doskonałości, a nawet bardzo, bardzo zła. Niemniej jednak racjonalne plany ekspansji trzeba mieć i trzeba też wiedzieć, gdzie jest to terytorium dla naszej ekspansji. I wbrew temu, co się wydaje, nie było i nie jest one na zachodzie Europy, nie bardzo, na chwilę obecną, zwłaszcza kiedy zaczęliśmy przy, dzięki świetnej decyzji Kazimierza Wielkiego, e, czyli zapanowania ostatniego Piasta, rozglądać się i e, rozszerzać bardziej na wschód. E, Wówczas, czternasty piętnasty wiek, uważam, że Zachód nie był terenem dla naszej ekspansji możliwej, bo były tam dość dobrze zorganizowane i wrogie nam państwa Świętego Cesarstwa e, Rzymskiego Narodu Niemieckiego, które nie było ani święte, ani rzymskie, ani do końca niemieckie, ale e, nie było to dla nas możliwe się tam rozszerzać. Jedyna szansa to była na początku panowania Jagiełły podczas rewolucji husyckich w Czechach, kiedy to Husyci, chcąc pomocy od Jagiełły, zaoferowali mu przyłączenie Śląska do Polski. Niemniej jednak jako świeży przechrzta z pogaństwa na katolicyzm Jagiełło i jego doradcy nie zdecydowali się na tą ofertę, no bo świeży przechrzta i od razu z heretykami współpracuje, a Husyci byli przez yy, katolickie narody uważani za heretyków, więc to nie wchodziło w grę. Chociaż oferta była kusząca. Dlatego, jak widzimy, ekspansja, zwłaszcza łatwiejsza w kierunku zachodnim od nas licząc, nie była wówczas możliwa. Ale możliwa była i to wykorzystano ekspansja wschodnia. Jak już mówiłem wcześniej, Kazimierz zwany Wielkim, słusznie, zdecydował się na ekspansję wschodnią, no i jego polityka doprowadziła później, kontynuowana przez Andegawenów, Jadwigę, jej doradców, bo u nas też była dynastia andegaweńska przez chwilę, jak wiemy, um, y, nastąpiło zbliżenie y, Polski, Królestwa Polskiego i Księstwa Litewskiego, które od nas się ochrzciło, no i później ta litewsko-ruska szlachta y, zlała się w dużej mierze z naszą i tak żeśmy dostali Kresy. No oczywiście potem Unia Lubelska, to mniej więcej tereny dzisiejszej Ukrainy nam się y, przyłączyły. No i dzięki temu nastąpił wspaniały Wspaniała ekspansja polskiej populacji, a co za tym idzie polskiego stylu życia, polskiej kultury, no i też naszych wpływów. Warto wspomnieć, że w drugiej połowie siedemnastego wieku, kiedy w Polsce nie działo się najlepiej, ale jednak jeszcze byliśmy w miarę potęgą, to na dworze carskim, dopóki nie przyszedł Piotr Wielki i wprowadził tam Niemczyznę na, opartą głównie na Niemcach bałtyckich, to w drugiej połowie siedemnastego wieku ten, kto coś miał w głowie na dworze rosyjskim i w elitach rosyjskich, to mówił i czytał po polsku, bo z tej literatury można się było czegoś wartościowego dowiedzieć. No Rosjanie nie chcą pamiętać tego za bardzo okresu w swojej historii, wiadomo, lubią nas bardzo. I my musi, musimy i powinniśmy o tym trąbić. Ale dlaczego to się stało? Stało się to właśnie dlatego, że parę wieków wcześniej rozpoczęliśmy swoją ekspansję i to nie w zasadzie militarną, tylko polityczno-kulturowo-gospodarczą na wschód, gdyż Polacy też zakładali miasta, budowali drogi i tak dalej, i tak dalej. I polski język, polska kultura, polski styl bycia się rozszerzał. No a potem oczywiście zabory, wiemy co się stało i mm, żeśmy dużo stracili. Ale jaki jest racjonalny plan na przyszłość, kiedy nam się polepszy? Przez wpływy kulturowe, gospodarcze, czyli pieniądze, kulturę i wpływy oczywiście dyplomatyczne i polityczne, powinniśmy dalej rozszerzać się, zwłaszcza na wschód, gdyż jest to nasz naturalny teren ekspansji. Już tam byliśmy z wielkimi sukcesami. A zachód tak naprawdę no dalej jeszcze nie jest terenem, gdzie moglibyśmy się ekspandować. No chyba że Niemcy się totalnie zapadną, no to wtedy można by było rozważyć przyłączenie mniej więcej ziem dawnego D D R-u do, do nas. Ale wtedy by się musieli Niemcy kompletnie zapaść, a na to jeszcze trochę należy poczekać. Ale naturalnym terenem, który powinniśmy właśnie inwestować, jest wschód, nasze były Kresy. No i jeszcze wracając do historii, warto wspomnieć, że w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym siódmym roku próbowaliśmy też ekspansji na południe. Była słynna wyprawa Jana Olbrachta do Mołdawii, która nam nie wyszła i nawet jest powiedzenie, za Olbrachta wyginęła szlachta. Nie, nie wyginęła, ale ponieśliśmy duże straty w tej kampanii i wpływy też mieliśmy na południu. Dlatego uważam, że południowy kierunek, tutaj akurat nasi przodkowie dobrze wybrali, też jest naszym naturalnym kierunkiem ekspansji, którym powinniśmy być zainteresowani. I to jest nasza przestrzeń geopolityczna, gdzie powinniśmy działać, a, a nie interesować się czymś, co nam tak naprawdę wiele dobrego nie przyniesie.
A y, i tutaj znowu zaatakuję jeden z moich nieulubionych konceptów geopolitycznych. Koncept Polski Piastowskiej, w którym teraz jesteśmy, skazuje nas jako państwo średnio małe na bycie zależnym od dwóch sąsiadujących z nami geopolitycznych potworów, czyli Niemiec i Rosji. I de facto jesteśmy takim niemiecko-rosyjskim kondominium, raz z większym wpływem z Berlina, raz z większym wpływem z Moskwy, plus jeszcze wpływy anglosaskie i izraelskie. No ale tutaj dwa, są dwa główne, niemiecko-rosyjskie, i jak będziemy w tych rozmiarach i z tego polityką, to to się nie zmieni, a miłośników koncepcji piastowskiej to ja nie rozumiem, gdyż patrząc na prawa polityki, a tam decyduje siła, spryt i kontakty, to jako państwo średnio małe nie mamy innego wyboru, tylko być zależnym od dwóch geopolitycznych potworów, które nas otaczają. Albo od jednego bardziej, albo od drugiego. I jeśli nie będziemy wykorzystywać okresów ich słabości i rozszerzać się zwłaszcza w kierunkach, które są naturalne dla naszej ekspansji, czyli wschód i po- południowy wschód od nas, to nigdy nie wyjdziemy z tej sytuacji i nie poprawimy swojego bytu i nie będziemy podmiotem znaczącym, będziemy tylko przedmiotem geopolityki brutalnie odbijanym od jednego silnego gracza na wschodzie do drugiego silnego gracza na zachodzie, a jeszcze przy okazji inni gracze z zewnątrz też swoje uszczkną. Dlatego koncepcja piastowska jest szkodliwa i nie powinniśmy jej powielać. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.